W tym momencie jest druga czterdzieści siedem w nocy, a Bobo właśnie chwilę temu wyszedł z serwera. Dlatego mi nie pozostaje nic innego niż sprawdzić, co robił on do tak późna w nocy na naszym serwerze. Dobra ziomki, ja już tutaj oczywiście startuję, lecimy w kierunku Bobowic, bo to jest dla mnie ultra podejrzane. Rzadko się spotykało, żeby Bobo pozostawał do aż tak późna na serwerze, a przynajmniej nigdy chyba nie widziałem ja takiej sytuacji. Więc dobra, lądujemy gdzieś już o tutaj i jeszcze się upewniam, dobra, jestem bezpieczny, więc mogę gdzieś tutaj lądować. Ziomki, to jest nasza tajna misja, więc co tutaj znajdziemy, pozostaje tylko między nami. Mam nadzieję, że żadne sześćdziesiąty tego nie oglądają, więc tak, e, ziomki, słuchajcie, musimy koniecznie zobaczyć, co tutaj się zmieniło, co się wydarzyło, bo wydaje mi się, że mogło dziać się coś podejrzanego. Ja cały czas siedziałem bardziej tam w górach i po prostu sobie przeglądałem TikToka i patrzyłem, kiedy Bobo wyjdzie. I w pewnym momencie już chciałem się poddać, ale akurat zanim miałem się poddać, wyszedł, więc tak, słuchajcie, wbiliśmy do jego jakby tutaj centrum dowodzenia. E, widzimy, że w tym pomieszczeniu, no aktualnie to chyba za bardzo nic się nie zmieniło, ale nie bójcie się, dzisiaj na pewno odnajdziemy coś, co musiał robić, bo serio, dla mnie to jest zbyt podejrzane, żeby gość aż tyle czasu siedział przed komputerem, więc tak, e, ziomki, okej, co my tu w ogóle mamy? A następnie oddać Abrze. E, dobra, a gituwa to jakieś zadania od Boga Diltoluda, ziomki. E, my musimy tutaj zejść niżej i tak, słuchajcie, póki co nie widzę absolutnie żadnych zmian, jakby serio, no może kurczaków tu na, co najwyżej przybyło, ale oprócz tego nic, więc może nie tutaj trzeba tego szukać. Dobra, pójdźmy jakoś na górę i spróbujmy czegoś tutaj znaleźć. Dobra, naszła mnie jedna myśl, gdzie możemy się udać, a mianowicie możemy udać się do jego tej tajnej, najtajniejszej normalnie bazy, więc tak, ziomki, ja oczywiście tutaj, żeby nie było, dobra, chyba to tak było zostawione, więc tak jak było, tak to zostawiam i schodzimy tam na dół, ziomki, do tajnej bazy Bobo. E, I tak, musimy czegoś się tutaj koniecznie dowiedzieć. Chyba ostatnio on przechodził jakoś o tędy. Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak on to robi za każdym razem, ale jakoś o tędy, tędy, tędy. Ej, nie, chyba źle poszedłem. Musimy się koniecznie tutaj dostać na właśnie to wyjście, ziomy. Ej, jesteśmy naprawdę mega blisko, więc może zróbmy po prostu łatwiznę i to taką totalną, żeby w ogóle stąd wyjść. Ty, ziomek, jak ja mam to zrobić? Ej, to jest akurat mocna rzecz, ale chyba wystarczy, że takie przejście zrobię. E, oczywiście musimy to tak załatać, tak jak było, żeby nikt się nie poznał. I dobra, my musimy teraz przejść przez te pistony, tylko dwa chyba przestały działać, więc to nie jest najlepszy znak dla mnie. E, muszę obmyśleć jakiś pomysł, co ja mogę zrobić, żeby e, nie zostawić po sobie jakoś śladu. E, kurde, może po prostu e, ty rozwalę i postawię. To jest... O! Yy, nie tak to miało wyglądać. O kurde, ziomek, czy my teraz odwaliliśmy największą lipę? Chyba tak, ale zróbmy może o w ten sposób. Ja będę musiał tutaj konie... Nie. Nie, nie, jestem gamoniem. Rozwaliłem mu te dwa pistony, yy, ale to jest w sumie Bobo. On...
Jest szansa, że się nie skapnie, że coś jest nie tak. Dobra, zostawmy to, bo już i tak tutaj zbyt dużo zniszczyło. Okej, jak zrobimy o tak, ten blok i tak zniknie po kilku minutach. Mogłem zrobić od razu o tak, byłoby o wiele, wiele łatwiej. Ale dobra, e, mniejsza z tym, ziomki, jesteśmy teraz na parkurze. Musimy go koniecznie zrobić, już ostatnio go robiłem, więc serio, musimy to zrobić właśnie teraz już dobrze, żeby nie było wstydu. Dobra, lecimy. Aha, no zawsze. Jakby ktoś zapomniał, Agentix nie ogarnia parkura i zawsze go failuje. Dobra, chyba zrobimy to na łatwiznę, bo inaczej myślę, że w moim przypadku się nie da, e, więc to tak. Aha, nawet to sfailowałem. No nieźle, dobra ziomki, spróbujmy jeszcze raz. Musimy to zrobić yy, w miarę dyskretnie, bo serio, ja widziałem, że Bobo, no wylogował się jakieś może pięć minut temu, a jest serio dosyć przypał, bo nie wiem, czy on poszedł gdzieś, czy zaraz nie wróci, a może się w każdej chwili tutaj pojawić, a wtedy miałbym naprawdę ogromną lipę, e, więc tak, wbijamy oczywiście sobie o tutaj dalej. Musimy się tam dostać, to jest naprawdę dosyć długi proces, ale e, kurde, tu chyba powinniśmy ze sobą łódkę wziąć, ale my jesteśmy osobami, które to zeskipują na szybko. Tak, zrobimy to na totalnie szybko, więc bierzemy to. Może ona nam tutaj wystarczy, to będzie dobry plan, jak weźmiemy sobie o tą łódeczkę. Cyk, cyk, lecimy jak najszybciej właśnie w kierunku tutaj wejścia i ja jestem ciekawy, bo ziomki, wydaje mi się, że tutaj możemy coś nowego znaleźć, bo jakby serio nie było mnie przez całą, całą... Znaczy, co ja gadam, mnie nie było Bobo, więc ziomki, e, czy my tutaj coś znajdziemy? Dobra, zobaczmy, czy nie ma jakichś potek. Nie, te potki chyba się nie zmieniły, ale coś on musiał robić na tym serwerze, jak mnie nie było. Ja na pewno do tego dojdę i choćby nie wiem co, ziomki, ja na pewno odgadnę, o co chodzi. Więc dobra, o ile się nie mylę, tutaj był jego skarbiec jakiś, więc tu wbijmy. I czy tu nie przybyło więcej itemków? Wydaje mi się, że nie. Kurde, ej, my zrobiliśmy teraz straszną lipę, bo weszliśmy tutaj właściwie bez sensu. Dobra, muszę spróbować się stąd wydostać w jakiś y, sensowny sposób i najsensowniejszym jest chyba wylecenie stąd elytrą, tylko to jest w miarę trudne do zrobienia, ale udało mi się nawet za drugą próbą, więc gituwa. Dobra, jeśli nie było tam, to na pewno będzie tu. Schodzimy sobie teraz o tędy właśnie do tajnej bazy, tylko kurde, którędy tutaj było zejście? Ja naprawdę tego dobrze nie pamiętam. Wiem, że na pewno gdzieś tutaj Bobo miał jakąś swoją tajną bazę, czy coś takiego, e, jakieś magazyny, pomieszczenia, może tam się właśnie coś zadziało, e, więc tak, poszukajmy tego oczywiście. Kurde, serio, fajnie, żebym wiedział, gdzie to było tylko. Na pewno jestem e, zdania, że było to pod tym budynkiem, ale gdzie to nie wiem, musimy poszukać tego zejścia. E, czy ono...
Nie no, to nie jest na pewno to, kurde. Okej, może to było to właśnie, bo serio, ja tego w ogóle nie pamiętam. Tak, jak nic to było to miejsce, musimy polecieć o tędy, e, teraz w dół. Lecimy dalej korytarzem i szukamy po prostu tutaj e, jakichś rzeczy. Villager, dosyć mocno rozwinięty. Kolej... A ten się w ogóle nie ma profesji żadnej. Ci mają, ej, ziomki, to się robi dosyć dziwne, bo widać, że oni są mocno wytradowani, jakby dużo z nich tutaj deali było i to mnie niepokoi, bo Bobo i takie różne rzeczy to nie jest dobre połączenie. Dobra, czy coś to on tu ma? Nie, my musimy takie szybkie zwiady robić, bo ja bym się chciał stąd jak najszybciej zawijać, żeby jakiegoś przypału jeszcze większego nie zrobić i że zaraz wojna się normalnie zacznie. No tego nie chcemy, e, więc tak. Czy tutaj mamy jakieś rzeczy? Nie, ja totalnie nie widzę żadnej rzeczy, która byłaby podejrzana jakoś tak niewiarygodnie. E, Okej, dużo ma zbrojek, dużo ma różnych itemków, ale nie widzę czegoś, co byłoby tak ultra, ultra podejrzane. Coś, czego on by nie mógł mieć. Dobra, te emeraldy akurat było ich dużo, ale... E, wodopoju Dilcioluda. Dobra. E, ziomy, szukamy dalej jakichś rzeczy. Może jak niżej zejdziemy, to właśnie nam się uda znaleźć. Okej. E, czy tutaj się, są te zbrojki? Oj, kurde, ej, to jest strasznie dużo tego expa. Ja standardowo e, muszę zrobić taką akcję. Ziomki, plan był taki, że ja trochę podkradnę rzecz, więc zróbmy tak dla niepoznaki, że o, może o tyle samo pozostanie, a na przykład pozabieramy stąd, tutaj weźmiemy połóweczkę, pododajmy tak losowo do każdego tutaj, ok. I zbieramy dwie butelki, dwa staki, może nawet więcej nam się uda tego zabrać, tak niewidocznie, ok. Okej, dobra, zabieramy jak najwięcej, bo my mamy taki cel, żeby wygrały milionowice, więc ziomki, robimy wszystko. Kurde, stąd nie będę nic zabierał, bo stąd jak nic się skapnie, tu są takie mocne itemki, ale te butelki akurat może się nie ogarnąć, e, więc dobra, wychodzimy wyżej e, i ja bym serio popodkradał mu trochę rzeczy, bo jednak, jednak ziomki, ofiara dla Dilcioluda, czy to po prostu wszystko szło, szło na dół? Ej, nie uwierzyłbym w to, ale to byłoby mocne. Ziomki, słuchajcie, ja muszę koniecznie znaleźć właśnie tutaj jakieś itemy, jakieś itemy, które można zarąbać i nikt się nie, za to nie będzie szczepiał, więc tak. Tutaj, kurde, są dosyć mądrze ułożone, więc tego na pewno nie zabiorę, ale, ale, czy coś jest tutaj, tu nie za bardzo, tu, tu już mogę zabrać na przykład jakąś najlepszą zbroję, o, Prot dwa, okej, możemy zabrać jedno Unbreaking, to się zawsze jakoś osłabi. Emeraldy, emeraldów jest tak ułożone, że raczej się ogarnie, jak zabiorę, ale tutaj jak już, Właśnie, tutaj mogę zabrać na przykład o to i przełożyć o tutaj na przykład, yy, o, to zrobić o w ten sposób, to w ten. Wszystko przekładamy idealnie właśnie o jeden i może dzięki temu ono się jakoś za bardzo nie ogarnie, że zniknął mu stack emsów. Okej, kamiennych narzędzi to raczej nikomu nie będę kradł, bo one się w ogóle nie przydadzą, tak myślę, więc y, to mogę pozostawić. Tutaj diaksy, diaksy są kuszące bardzo, ale raczej tego nie zabierzemy, yy, więc co, ja chyba to miejsce mogę w ten sposób pozostawić. Okej, a te skrzynie, tu było coś takiego? Tu można byłoby zarąbać, yy, kurde, nie no, nie zarąbię staka fajerwerek, będzie dziwnie to wyglądać. Yy, więc tak, ale jak zarąbię dwa staki, to będzie wyglądać legitnie. Okej, dobra, zróbmy to w ten sposób. I co możemy jeszcze tutaj mu zarąbać? Kurde. Tutaj raczej z farmy nie będę nic podkradać, ale może w tych skrzyniach jeszcze coś znajdziemy, więc ee, czy tutaj coś będzie? Nie ma nic. Dobra, ziomy, zostawiamy to tak jak było i ruszamy dalej na podbój Bobowic. Wow, dobra, wybiegamy. Czy tutaj coś znajdziemy? E, znajdziemy łódki, ale ja nie chcę ich używać, bo jeszcze wiecie, się wpłynie gdzieś w złe miejsce i potem będzie przypał. Dobra, wbijamy na górę i lecimy jak najszybciej, ziomy. Musimy koniecznie jeszcze znaleźć właśnie tutaj jakieś rzeczy. Widzę, że Bobo chyba ma jakąś taką solidną, tajną bazę, o której nie wiemy, bo za dużo się nie zmieniło. Przybyło trochę emsów moim zdaniem, ale mnie też nie było miesiąc, więc ja mogę po prostu mieć takie błędne wrażenie na przykład, więc wbijmy do chatki Macioszka. Możemy tu zobaczyć, czy czegoś tutaj właśnie jakiś bobsztyl nie schował, bo to jest dosyć dobra kryjówa, to raczej by nie chciał chować w chacie Maciocha, a to byłoby dobrym pomysłem, żeby właśnie schować, bo ziomki, no raczej nikt się nie podejrzewa, że no u twojego przeciwnika będzie się chować, więc wbijamy sobie teraz o tędy szalkery. Uuu, uuu, o kurde, znaleźliśmy dobrego szalkera, którego możemy zarąbać. Coś możemy z niego po... Standardowo butelki z expem, ale one są dosyć ładnie ułożone. Można zabrać dwie, to jest duża niepoznaka. Zawsze coś wtedy zarąbiemy, ale nie możemy więcej. Musimy to odłożyć właśnie sobie o tak. Elegancko zbieramy teraz to kilofem, odkładamy na miejsce. Diaksy, czy tu są tylko, jest tylko stack diaksów, tego nie możemy zarąbać, yy, ale Arrow of Harming, czy to jest do... <gasps> O kurde, ej, ile on tego ma? On ma raz, dwa... On ma trzy staki tutaj, tak myślę, że nawet równo są. Są strzały na instant damage i nie mogę tego zabrać, bo jest zbyt ładnie ułożone. Yy, ale czy tutaj potki na siłę mogę zarąbać? Też nie mogę, bo jest ich za dużo i wtedy będzie po prostu czaił, że coś się stało, więc z tych skrzynek nie możemy nic, ale na pewno jeszcze jakieś, z których się da, znajdziemy. Okej, te skrzynki o tutaj, wydaje mi się, że ja je rozstawiałem. To jeszcze jak budowałem Bobowice, pomagałem Bobo, A tu proszę, taka niespodzianka. Wszystko teraz jest rozpierniczone. Tutaj się normalnie dzieje źle, więc ziomki, stąd nic nie bierzemy, ale szukamy dalej jakiegoś spota, w którym coś takiego może się dziać. Więc tak, wbijamy do tego wieżowca. Myślę, że to jest pierwsze miejsce, gdzie właśnie byśmy znaleźli jakieś cenne itemy, które można Bobusiowi zarąbać. E, więc tak, tutaj nie, ale myślę, że na wyższych piętrach zdecydowanie tak. Więc lecimy jak najszybciej na górę. Wydaje mi się, że on na samym szczycie właśnie miał coś pochowane, więc tak, sprawdzamy oczywiście każdą skrzynię. My sobie tak łatwo nie damy odpuścić, więc o co to to nie, gościu, więc tak, lecimy wyżej. Czy tam naprawdę się dało elytrą tylko wbić? Nie, wydaje mi się, że właśnie o tak się wbijał i proszę, tu mamy dirta, tylko czy tu był sam dirt, czy jeszcze coś, co w ogóle ma jakąś, jakąkolwiek wartość się znajduje, bo wydaje... Diaksy? Te diaksy są tak schowane, jak one by w ogóle się miały nie przydać, więc myślę, że to jest dobry materiał do zarąbania. Można tutaj po prostu, nie wiem, coś innego włożyć. Na przykład zamiast tych diaksów włożyć dwa diaksy. O, myślę, że się nie skapnie i to jest dosyć dobry pomysł, żeby tak zrobić. Ej, bez kitu. Możemy taką akcję odwalić, jest dosyć ryzykowna, ale robimy to dla dobra Milionowic, bo ziomki, jednak chyba nie chcemy, żeby no tutaj jakiś przypał się zrobił. E, wiecie co? Ja może nawet te dwa diaksy zarąbię i na przykład skrzynki, w którą... Jaka jest najmniejsza szansa? Raczej na tą najprawdopodobniej nie kliknie, więc możemy tak zrobić i wtedy po prostu nie znajdzie, że nawet coś zarąbaliśmy, więc dobra. Tu jest sam dirt, tylko czy są jakieś skrzynki, które nie są wypełnione do końca? Byłoby fajnie taką odnaleźć. Dobra, szukamy jak na... Kolejne diaksy. One już by były podejrzane, bo są jedne na całą skrzynię, ale są schowane pośród dirta. To jest ultra takie... Hmm... dosyć dziwne, więc okej, wchodzimy na górę. Czy tutaj jeszcze coś znajdziemy, bo ziomki, ja myślę, że serio, po tych diaksach naprawdę mamy solidne łupy, bo spójrzcie, my mamy aż pięć staków butelek z expem, jak dla ekipy Milionowic to jest mocna rzecz. Patrzcie, ja mogę w tym momencie naprawić sobie całą zbroję, jeszcze levela trochę wbić, więc serio, to jest dobra rzecz, więc oczywiście to robimy. Yy, I tak, ja myślę, że to jest fair deal, jakby, <laughs> no ziomy, to... Co nie? Nie, no dobra, akurat to po prostu zarąbałem i to jest bardzo nie fair, ale e, myślę jeszcze nad jakimś spotem. Wow, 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 musimy wystartować. W ogóle prawie bym siebie sam wyjaśnił, a tego bardzo bym nie chciał, bo no mogłaby być spora lipa. Ziomki, myślę, że chyba to jest dobry moment, aby opuścić właśnie Bobowice i wracać do Milionowic. Mamy serio solidne łupy, dwa staki diaksów, stak emeraldów. Myślę, że to chociaż jak trochę Bobo zaboli, a jeszcze o tym się nie dowie. Także nie zapomnijcie oczywiście subskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście wpadnijcie też na mojego Insta, link macie w opisie. E, także ziomki, na tym filmiku to byłoby na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym, no i cześć!